Aha, czyli ja próbuję do tego bota. No, z całkiem niezłej odległości. Dobra, to poczekajmy, aż Rebeka go rozwali. Hmm. Czyli... A, widzę go. To jest ten dziadowski spaślak. Następny, o ile pamiętam, naprawdę, jest gdzieś chyba tutaj. Ale głowy za to nie dam. Gra mi lekko się przycina. Okej, czyli... Piękna postacia moja. Tutaj... Dobrze, żeby Rebeka zaczęła jakoś strzelać. Jeszcze nie ma najwidoczniej dobrego dystansu. Hmm. Jeszcze. I co, już to nie idzie dziad. Dobra, podejdź, rozwal. Rozwal, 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 rozwal. Rozwal, rozwal, rozwal go, czemu nie rzucasz? Okej, już, dobrze ci idzie. Nie, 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 nie. Ulecz się, ulecz się, ulecz się, dobrze. Uff. Rozwalony. Kolejny behemot padł. Siu. Przez moment obawiałem się, że naprawdę polegnę. A tym już po prostu rozwalmy te wieżyczki. No, jeszcze jedna salwa. Pięknie. Uff. No to było łatwiejsze, niż się spodziewałem. Ile jeszcze mam tych granatów? A, jeden. Niedobrze. No cóż, wykupiłem chyba maksimum, o ile pamiętam, u kwatermistrza. Nie wiem, jak u niego będzie z granatami w następnej misji.
No dobra, zobaczmy, co miał ten Behemot. Behemocie złoty. A, tylko amunicję do Brewinga. Oczywiście dźwigasz za dużo. Okej. Okay. Od razu lepiej się czuję po rozwaleniu tego Behemota. Hmm, tu są jakieś drzwi. Tu właśnie gdzieś może paradować ten kolejny Behemot. Halo? Boty? Uuu, skrzynka. Aha, wiedziałem, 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 wiedziałem. Co? Mogą... Jakim cudem oni... Złaź stamtąd! Idź, idź! Run, Forrest, run! Run, Forrest! Jakim... Od kiedy one mogą wjeżdżać po schodach? Kurczę. Blokowały się w drzwiach. Mogą wjeżdżać po schodach. O rany. Zaraz ci pokażę, co to jest. Wkurzać szturmowca bractwa. A właśnie, nie mogę go rozwalać. No tak, przypomniało mi się. Chyba że jest drugie wejście do tej fabryki. No niby tutaj jest, ale jak ja tam mogę dojść? Przez co? Nie! Kolejny Behemot! A! A, nie jestem to gotowy! Uciekajcie! Ludzie, uciekajcie! Ratujcie dupska. O, kurde. Dobra, czyli było tak, jak mówiłem. Uff. Dobra, czyli jeden już padł. Ja z tym okaleczeniem daleko nie zajdę.
Hmm, dobra, zapiszmy. Chociaż teraz każdy zapis jest ryzykowny, bo nie wiem, czy za rogiem nagle... Za roga. Za rogu. Blablabla. Za rogu nie wyskoczy Behemot. Aha, idzie. Idzie to jakiś jeden. O, stój! Stój tak! Jest dobrze. Lubię cię. Nie wiem, czemu stanął, ale nie protestuję. Jeszcze tylko dziewięćset czterdzieści jeden punktów wytrzymałości. To trochę potrwa. Jej, durny Behemot. To mi się podoba. Wszyscy niech się przyłączą do zabawy. Bo razem jest raźniej. Jej. Zdychaj. No, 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 no. Pięknie, rozwaliliśmy. Chyba ostatni Behemot w tej misji. Jak to cudownie wygląda. To się nazywa współpraca w niszczeniu wszystkiego. No. Czyli teraz uleczmy mojego szturmowca. I pewnie ten Behemot miał także amunicję do Brewinga. A to miał zabierzmy. Tak jest. Wow, to było o wiele, wiele prostsze niż mi się wydawało. Z powodu buga najwidoczniej, bo nie wierzę, że, że mogło tak prosto pójść, gdyby ten Behemot stał i zaczął do nas pruć. No wtedy by było na pewno gorzej. A nie wiem czemu. No dobra, jeszcze zapiszmy. I idziemy dalej.